Od najmniejszych lat bardzo lubiłem właśnie sztuki walki. Mój tata to zauważył i właśnie dlatego zapisał mnie na pierwsze treningi boksu. Mam na imię Kuba, mam 11 lat i boks trenuję od 2 lat. Przyjechałem tutaj razem z bratem, a tata nas podwiózł. Mojemu bratu niestety jakoś się to nie wkręciło, ale mi owszem, bardzo mi się spodobało i no do dzisiaj chodzę na ten boks. Od 2 lat uczęszczam do klubu Głaz Boxing.
Przeskokowe. Podbródkowe.
Moja pozycja bokserska jest odwrotna niż pozycja praworęcznych, ponieważ ja stoję tak, a oni stoją tak. Dlatego, że jestem leworęczny, moja odwrotna pozycja może sprawiać problem przeciwnikom.
Jest kilka elementów w trenowaniu zawodnika leworęcznego. Odwrotna od praworęcznego, sposób przemieszczania się na nogach, na przykład jest walcząc z zawodnikiem leworęcznym, trzeba zachodzić go w lewą stronę od jego silniejszej lewej ręki, z praworęcznym przechodzimy w prawo, także tu jest sytuacja troszeczkę odwrotna. Jest to na pewno dla zawodnika praworęcznego utrudnienie walka z zawodnikiem leworęcznym, dlatego że tych zawodników jest mniej, oni są ustawieni odwrotnie, silniejsza ręka jest lewa, ona jest z tyłu, także trudniej się dostosować.
Na treningi chodzę 2 razy w tygodniu, plus jeszcze z tatą na treningi dla dorosłych. Najbardziej na treningach lubię trenować na workach, uderzać po prostu w worek, a największą trudność sprawia mi trenowanie w parach, ponieważ nie zawsze jest przeciwnik mojego wzrostu i dopasowany bardziej do mnie, żebym mógł trenować. Czasami się zdarza z większymi, czasami się zdarza z mniejszymi.
Kuba jest w wieku, w którym ja zaczynałem swoją przygodę z pięściarstwem, z tym, że on trenuje już 2 lata. No, ma jeszcze trochę tego czasu do swojej pierwszej walki, bo musiał jeszcze 2 lata wytrzymać. Pierwszą walkę można stoczyć w wieku 13 lat, ale jeżeli wytrwa na sali, jest to duży talent, taki ruchowy, no, zawodnik leworęczny, też z fajnym wyczuciem i z dużą determinacją i wolą walki, także jeżeli będzie solidnie trenował, to ma szansę na fajne rzeczy w boksie. Nazywam się Paweł Gorzewski, jestem trenerem w klubie Głaz Boxing. Klub jest już 4. rok, mamy pierwsze sukcesy.
Miałem w życiu 2 sparingi, mam 11 lat i czekam, aż będę mógł wreszcie zawalczyć. Boks wyrobił u mnie na pewno większą pewność siebie. Chciałbym innych zachęcić do boksu, ponieważ jest tutaj dużo ćwiczeń, dużo ciekawych rzeczy się dzieje, no i można poznać ciekawych ludzi.